Hejka, jestem Nocna, a to jest drugi odcinek z serii School of Dragons. W tym odcinku chciałabym Wam zaprezentować, jak dostać darmowego membera na jeden miesiąc. No to najpierw musimy wejść w podany link, który dam w opisie, albo, albo wchodzicie na grupę How to Train Your Dragon, gdzie jest prawie dziesięć milionów osób i szukacie tego posta. Niby tu pisze, że działa tylko dla pierwszych trzydziestu tysięcy osób, ale ja to wczoraj robiłam i jeszcze działało, a więc powinno działać. Mm. No to wchodzimy w linka, który podam w opisie i piszecie sobie kod z, ja tutaj już go mam napisany nawet, S O D M E M B zero zero jeden. To nie jest O, żeby nie było, bo niektórzy pisali O i im nie wchodziło. No i dajecie redeem. Czekacie, aż się załaduje. No i albo tworzycie sobie nową postać, albo dajecie sobie na swoje konto. Ja dam membera osobie, której będę doładowała jutro gemy. Tak. Może skojarzy. Jezus, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Coraz więcej tych siódemek widzę. <laughs> Dobra, i piszecie hasło. I dajecie play now and, yy, no, nie pamiętam jak to się nazywało, end? Chyba tak. Ale dobra, i dajecie redeem. Mm. <laughs> I czekacie, aż się załaduje. No oczywiście. Trochę to będzie trwało. No. Czemu się nie chcesz załadować? O. Yy, I powinno wam wyskoczyć. Ja już chyba załatwiłam na to konto. Nie pamiętam. I powinno wam coś takiego wyskoczyć, thanks for push i tak dalej, i tak dalej. No. No i coś takiego. No i po, tylko, że kurde, inny powinien być obrazek, no nie, bo, ale to yy, ja już chyba załatwiłam na to konto membershipa, nie pamiętam. Yy, to musicie tam sobie zobaczyć. Nie pamiętam, czy załatwiłam na to konto membershipa już. A więc, ale wyskoczy taki chyba grąkiel czy coś takiego i będzie, że no, że właśnie masz membershipa i tyle, tyle, tyle i możecie sobie grać wtedy.
No, no i to tyle. I chciałabym w tym odcinku pozdrowić Emmę Fiołek, bo już obiecałam. <laughs> Dziękuję jej za udostępnienie mnie funkcji modera, moderatora w grupie School of Dragons Pomoc. Tam będę wstawiała też filmiki właśnie. No i to jest na tyle w tym odcinku. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, a teraz cześć, pą!